3 grudnia na scenie Strzeleckiego Ośrodka Kultury wystawiony zostanie spektakl Mianujōm mie Hanka. Monodram mówi o śląskich losach, w których odnajdujemy echa rodzinnych opowieści. W dniach od 1 do 5 grudnia w Powiatowym Urzędzie Pracy w Strzelcach Opolskich odbywać się będą Dni Pracodawców. W ramach wydarzenia odbędą się spotkania z pracodawcami. W dniach 6-27 listopada gmina Strzelce Opolskie przeprowadzać będzie mobilną zbiórkę tekstyliów i elektroodpadów. 1 grudnia o godzinie 17:30 w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Strzelcach Opolskich wystąpi Śląska Nauczycielska Orkiestra Akordeonowa. Strzeleccy kryminalni zatrzymali 38-latka, który ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości. W trakcie czynności policjanci ujawnili w mieszkaniu zatrzymanego niedozwolone substancje, za co grozi mu dodatkowo kara do 3 lat pozbawienia wolności. Rozpoczął się sezon grzewczy. Straż Pożarna ostrzega przed czadem. Więcej informacji znajdziesz na stronach kurier-lokalny.pl. Pogoda.